Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w haulu zakupowym z lumpa. Nie będzie mierzymy takiego typowego, żeby przymierzać i Wam wszystko pokazywać. Dlaczego? Zaraz Wam powiem. Muszę się napić. Robię obiad w międzyczasie i nagrywam też takiego vloga. Zaraz Wam powiem dlaczego. Słuchajcie, dlatego, że jest więcej spodni niż takich bluzek typowych. I tak sobie stwierdziłam, że nie wiem, czy to sens w ogóle te spodnie pokazywać tak na tyłku. Czy tylko tak i w ogóle. Powiem Wam, że łatwiej nagrać tak na szybko Wam taki haul zakupowy. Nie mogę się ogarnąć z niczym. Po prostu się nie mogę, słuchajcie, ogarnąć. Więc dlatego stwierdziłam, że nagram Wam, znaczy przymierzę Wam bluzkę, chociaż tam dwie co mam. I tak Wam pokażę, a spodnie to może tak we vlogach będę pokazywać. Chyba że będziecie chcieli, to zrobię takie, wtedy taki mierzymy z takimi będą stylizacje takie jak zrobiłam kiedyś. To dajcie znać, bo nie wiem, czy chcecie nas, wiecie, no spodnie jak spodnie, czy bardziej Was wszystko interesuje, czy tylko po prostu, no tak, no musiałabym dopasowywać bluzki do tych spodni, wiecie o co chodzi, nie? Może takie coś byście chcieli, to dajcie znać, bo ja już jestem po prostu tak zakręcona, że ja już nie wiem, jak się nazywam. Otworzę sobie okno, bo się tu gotuje. Nie, a, no tak, dobra. Wieje wiatr niesamowity. Nie patrzcie na bałagan, chociaż w miarę go nie ma, ale nieważne. Pierwszą rzeczą, którą sobie kupiłam, to jest taka bluzka, którą mam właśnie na sobie. To Wam tak pokażę. I na sobie mam te spodnie, co kupiłam poprzednio, to Wam pokazywałam. One są świetne, po prostu ja je kupiłam chyba za 8 zł czy za 10, już nie pamiętam. Ale są tak bombowe te spodnie, takie dresowe, no są po prostu rewelacja. Ta bluzeczka jest taka z misia, bawełniana, dosyć luźna, jak widzicie, luźne rękawy ma, ale wiecie, ja nie chodzę w takich bluzkach, o tak, tak, na długo. Bardzo rzadko kiedy, ja muszę mieć tak podwinięte, o. I dlatego jak ja tak podwijam, to potem się, wiecie, te bluzki tak trochę rozciągają. Tutaj ma taki, może niżej wezmę, o. Tutaj ma taki gwiazdkę, srebrną gwiazdkę. Srebrną Boże, złotą gwiazdkę ma. Fajna, fajna bluzeczka, bawełniana. Ja pod spodem mam, słuchajcie, bluzkę w takim podobnym kolorze, to nie widać zbytnio. Dlaczego? Dlatego, że chłodno jest, po prostu wieje ten wiatr, a ona jest dosyć cienka, w miarę taka przewiewna. Dobra, musiałam sobie poprawić, żebyście dobrze widzieli. Dobrze widać wszystko? Tu mam czas? Dobra. Ona jest taka dosyć, wiecie, przewiewna.
I podkoszulkę sobie założyłam, żeby nie zmarznąć, ale jest bardzo miła, sympatyczna, z takiego, słuchajcie, jakby misia. Taka z misia jakby. Fajna. Nawet do spania by mogła być fajna, bo jest przyjemna, ale ja lubię takie szerokie, wiecie, jak ja na to mówię, szmaty. No ja to po prostu lubię. Oczywiście ręczniki brudne. Następną rzeczą, którą sobie... A ta firma, to ja nie wiem, jaka to jest firma tej bluzki. Tu chyba nawet metki nie ma. Czekajcie, jest metka. Ja to już uprałam. Nie, nie ma metki. Nie wiem. Nieważne, jaka tam. Nie prasuję tych rzeczy. Ja po prostu powiem wam, że ja nie prasuję rzeczy. Ja piorę, składam i do szafy. Kiedyś prasowałam, stałam 3 godziny, 4 przy tej desce z tym żelazkiem, a jak włożyłam to wszystko do szafy, to i tak potem tak było. Wszystko. Więc od tamtej pory po prostu nie. No, nieco? Nie prasuję. Prasuję tylko na bieżąco. Spodnie. Czekajcie, bo nie mogę tego guzika tutaj. O, to suwak zapnę. Spodnie. Firma Demin. Demin taka firma. Spodnie jeansowe. One mają, słuchajcie, tutaj takie ściągacze na nogach. I ja je wzięłam na oko, bo one kosztowały 4 zł. Ja je wzięłam na oko, ta bluzka 5. Na oko je wzięłam. I powiem wam, że mi brakuje 3 centymetrów, żeby się dopiąć. No nie mogę się dopiąć, no na oko je wzięłam. W tyłku tutaj są dobre, wszystko jest ok, takie fajne, super, kurczę, i nie są sztywne, tylko są takie bardzo jakby miękkie. No i się nie mogę dopiąć. I teraz jest pytanie. Albo schudnąć, albo oddać je Amelce. <laughs> No i wiadomo, że oddam Amelce, chociaż to jest rozmiar 34. O, 34. No to ja mam pewnie 36, nie wiem. Fajne, bo mają takie kieszenie tutaj. No i wzięłam sobie na oko, no ale dla Amelkę będą za duże, bo przecież to jest taka ta chudzina jest, że na nią to będą za duże. No ale to może lepiej będzie, żeby ona przytyła. Następna bluzka to jest taka tuniczka bardziej. Mojito. Z firmy Mojito. Bardzo mi się spodobała, bo jest błękitny taki kolor. Z tyłu, o, z tyłu ma suwaczek, ale ja ją przymierzałam to... A mogę wam ją przymierzyć. Wiecie co? Poczekajcie. Przymierzymy. A może tylko włos nie pasuje zbytnio, ale patrzcie, taka tuniczka. Oczywiście nie do tych spodni z kieszeniami, ale do leginsów. Do czarnych. Mam czarne, zwykłe leginsy. Nie wiem, czy tutaj nie jest za szczupła. Wiecie co, ja taka szeroka jakaś jestem w barach i nie wiem, czy w takich bluzkach jest mi dobrze.
Kurczę, nie, nie widzę się w niej. Jakoś tak tu mnie opina dziwnie. Jakoś tak dziwnie. Tu jakby szczupła była. Wiecie co, bo ja mam ten stanik jeszcze sportowy i tu mnie tak... Może jakbym założyła sobie inny stanik, bardziej taki wyjściowy, to by to się ładniej tu układało. No jak nie, to może Amelka będzie chciała taką tunikę. Taką, o, no nie wiem. Dobra, no taka jakby szczupła była, albo ja takie mam... Boże, ja tak przytyłam? Nie wiem. Jak już mam to, to wam jeszcze pokażę. Albo nie, przebiorę się w tamtą bluzkę, wiecie? Poczekajcie. Jestem. W ogóle każdy mam włos w inną stronę, ale to przez ten wiatr. Nie chce mi się czesać. Dobra, ta bluzka niebieska kosztowała 5 zł. Tutaj za 5 zł spodnie. W ogóle powiem wam, że mam już 3 rodzaje takich spodni. Trochę w innych odcieniach. No i wzięłam następne. Orsay firma. Orsay. Jakbyście byli zainteresowani. Czekajcie, bo się tu gotuje. Ryż. Takie spodnie z materiału. Powiem wam, że dostałam szału na punkcie takich spodni z materiału. Ostatnio wam też pokazywałam, chyba sobie dwie pary kupiłam. Jeszcze kiedyś poprzednio. Tylko wiecie, to nie do Adidasów, to do trampek. A ja jeszcze śmigam w Adidasach, ale sobie muszę kupić trampki. Chyba mam, muszę wyjąć. Bo te Adidasy, co ostatnio kupowałam kiedyś w zimę chyba jeszcze. Pokazywałam, co kupiłam sobie z promocji, z wyprzedaży. Z wyprzedaży w Pepco. To one są niewygodne, te buty. Te Adidasy. Dlaczego? Dlatego, że one są jakieś sportowe albo do biegania, bo na co dzień to one są takie dziwne do chodzenia i mnie irytują po prostu. Ale chodzę w nich, no bo nie będę specjalnie butów na cenę kupować i tyle. Granatowe takie spodenki z materiału, po prostu takiego materiału. Na taką wiosnę, na lato, do latania. Bardzo fajne, już nie będę ich przymierzać, ale ja je przymierzałam. Widzicie, takie to światło jest. Niby okna duże, a wszystko słońce świeci i wszędzie mnie tak przyświetla, że na pewno nie widzicie, nie oddaje to o koloru. Granatowe. Za 5 zł i one są do kostki. Do kostki. Następne spodnie czarne, też za 5 zł. Czarne, z tyłu mają takie kieszonki, atrapy tak zwane, bo to nie są kieszonki, tylko takie atrapy na tyłeczku. <laughs> Firma tych spodni Rivel Collection jakiś tam. Nie wiem, nieważne, ja tam się na tych firmach nie znam. Dla mnie firma nie jest w ogóle istotna. Tylko Wam pokazuję tak, bo może chcecie. Tu mają takie fajne, patrzcie, suwaczki, a to taka tylko, wiecie, dekoracja. No i takie kieszenie po ukosie, też z takiego materiału, czarne i też takie do kostki, więc do Adidasów te może by bardziej pasowały, bo są czarne. Te granatowe nie bardzo, one bardziej do balerinów, do trampek bardziej pasują. Te pewnie też. Jak czekajcie, jak o spodniach, to jeszcze takie spodnie sobie wzięłam. Tylko zapnę. O Jezus, Boże. Co ja miałam zrobić? Guzik zapiąć. Tak się przygotowałam, że się, wiecie, nie przygotowałam. Granatowe, białe kropki. Firma Reserve, numer 42, przymierzałam, są za duże. Minimalnie, ale to... Znaczy są takie, wiecie, no nie wiem, czy za duże. Może sobie jakąś tutaj, bo to jest taka guma jakby, może to jest trochę rozciągnięte, sobie taką zaszywkę zrobić, to byłoby dobrze. Też takie, one są, słuchajcie, wyżej niż za kostkę, tak do łydki. Takie, wiecie, do łydki. Granatowe w białe kropki, do białej bluzeczki, do granatowej bluzeczki. Fajnie pasują. Tutaj sobie wzięłam Insomnia? Insomnia, Insomnia, coś taka firma. Taką tuniczkę. Taką tuniczkę. Dobra, to tą tuniczkę założymy. Nie ten stanik, bo ja mam sportowy. Zawsze to potwierdzam, bo się zawsze ktoś przyczepi, że stanik mi widać albo coś. Kolor to jest taki bordo. To nie jest czerwony, to jest bordo. Ona ma tutaj z boku kieszonki i to nie jest tunika, no bardziej to jest taka sukienka. Może trochę niżej dam, poczekajcie. Trochę Was zniżę. Patrzcie, taka to jakby, tylko wiecie, no do leginsów, tak? Albo do rajstop, nie do tych spodni dresowych. Ale taka fajna tuniczka. Tu jest luźna, więc tutaj możecie ukryć, co tam macie do ukrycia, a tutaj jest taka bardziej szczupła. Więc wiecie, tu szeroka, tutaj szczupła kieszonki. Taka fajna. No wiadomo, nie do tych spodni, ale bardzo fajna za 5 zł. Super.
Super mi się podoba. 3/4 takie ma rękawki do łokcia. Dajcie znać. Jakieś balerinki do tego, cienkie rajstopki. No bo leginsy to może nie. Takie cienkie rajstopy. No i to można w lato i w zimę w tym polatać. Fajne takie, znaczy w lato, no na wiosnę, bo w lato to nie, ale na wiosnę, no nie wiem. Teraz taką zwykłą bluzeczkę, ona jest też do leginsów, bo ona jest długa. A już jej nie będę zakładać. Zwykła taka różowa, mam chyba ze dwie takie różowe, no to mam i trzecią. Szmatka cieniutka, przewiewna na upały, ale jest dosyć taka długa. No tak pokażę. Może tak, już nie będę jej zakładać. Z H&M-u za 5 zł. Dobrze za tyłek ona jest. Dobrze za pupę, czyli taka, wiecie, bardziej do leginsów. Albo do takich jakichś sportowych, takich krótkich shortów też by fajnie, tylko takich nie z kieszeniami, tylko takich, wiecie, bardziej leginsów. Aha, tu Wam jeszcze pokażę. Amelce wzięłam takie spodnie. Biało-szaro-czarne z takim żółtym, złotym pasem. O, taki widzicie, pomarańczowy bardziej ten pas. Boże, pudełko mi spadło. Na gumeczkę, słuchajcie, za 4 złote. Taka firma. No takie są świetne. Kieszeni tylko nie mają. Z tyłu mają takie te atrapy. Można sobie paseczek włożyć jakiś, bo mają te szlufki. Ale są takie rewelacyjne i do czarnej, i do granatowej bluzki, i do białej, i do żółtej bluzki będą pasować, bo mają ten żółty, taki złoty bardziej pasek. I do pomarańczowej, no superowe są te spodnie. Normalnie ja bym sama takie chciała, wiecie? Świetne są. Jeszcze jedna Amelka sobie dżinsy kupiła, bo ona była wtedy ze mną za 5 zł. Nówki sztuki, ale poszła w nich do szkoły, bo bardziej takie dzwony, nie takie rurki, tylko na końcach szerokie. Ona taki styl lubi i zawsze sobie jak coś tam upatrzy, to jest takie, że nie są szczupłe na tu, o Jezu, na końcach, tylko są troszeczkę szerokie. Co ja gadam, zwężane. No ona taki styl lubi. Następną rzeczą, którą wzięłam sobie, to jest bluza. Taka, nie wiem, pierwszy raz tą nie znam tej firmy. Bluza taka jeansowa, ale to nie jest taki jeans sztywny, tylko taki, patrzcie, cienki jeans. Taka fajna bluza. Na zatrzaski, na teraz, na taką pogodę. Bardzo fajna.
No tych spodni to też nie bardzo, ale do jeansów się zapnę, żeby zobaczyć, jak to, no. Akurat jak na mnie. No, XXL w końcu. No to na mnie, nie? No, tylko wiecie, uprasować. Czy tak? No, dajcie znać, co myślicie. Guziczki sobie można odpiąć i bardziej, wiecie, wywinąć. Czy tak jakoś na sportowo. No, nawet mi brzucha zbytnio nie widać, nie wiem, tak mi się wydaje. Chyba sobie muszę jakieś gacie wyszczuplające kupić, wiecie, bo już... No, to taką bluzkę za 5 zł. Jeansową. Nigdy takich bluzek nie lubiłam, nigdy, nawet ani jednej nie mam. Może miałam kiedyś, ale to do PCK wszystko wywaliłam, bo w tym nie chodziłam. Ale nie takie, tylko takie bardziej kurtki jeansowe miałam. A to są takie jakby bluzy. I drugą też taką. Takiej firmy. Ona jest taka jasna. Tamta była, ta jest taka typowo kolor jeansów, a ta jest taka jaśniejsza i ona jest tak jakby była taka sprana trochę. No. Też na zatrzaski. Też fajna. Ale wiem, wypadałoby się uczesać na ten haul, ale ja to ja. Trochę rękawy ma takie długie, ale wiecie, jak sobie można tak, no to nie jest na wymiar szyte, ale tu ma taki na łokciu guziczek i to sobie można, wiecie, fajnie wywinąć. Ładnie oczywiście, starannie. I spiąć sobie tym guziczkiem tu. I wtedy jest tak też na luzie, na sportowo. Ja wolę tak niż tak na długi. Ja się w ogóle w długich rękawach nie czuję. Nie lubię chodzić w długich rękawach. Ja zawsze muszę mieć podwinięte, dlatego to mi bardziej pasuje z takim rękawem niż z takim długim. Wiadomo, jak jest zimno, no to trzeba, ale bardziej lubię, słuchajcie, właśnie takie mieć podwinięte. Tym bardziej jak robię w domu. W ogóle jak ja robię w domu, to ja muszę mieć na krótki rękawek, bo ja nie potrafię funkcjonować. Tak jak ja bym miała teraz w tej bluzie robić obiad, sprzątać czy cokolwiek, nie potrafiłabym. Ja muszę na luzie być po prostu ubrana luźno. Lepiej na krótki rękawek, żeby mieć ruchy, wiecie. To to. I tak, jeszcze Amelka sobie jeszcze wzięła bluzki, poczekajcie. To znalazłam tylko jedną. Tamtą założyła, a resztę chyba ma w szafce. Ale takie topiki sobie pokupowała po 5 zł. Ona lubi w takich topikach chodzić.
Nie wiem, gdzie ona to ma. Powiem wam, że mi zabrała, już pochowała sobie. A Laura to w ogóle sobie wzięła, też już pochowała i Laurze takie... Kurczę, poczekajcie, jeszcze może zaraz wam znajdę. Jestem jakaś nieprzytomna, wam powiem. Amelka chyba poszła w tej jednej, Laura na pewno poszła, siniaka mam, na pewno poszła w jednej bluzce Laura do przedszkola, a resztę gdzieś w szafkach jest. Powiem wam, że te wszystkie bluzki są tak same, że ja już nie wiem, która to jest która. Jak widzicie, to jest tak, od razu trzeba nagrywać. Tu mam jeszcze. Od razu trzeba nagrywać te hole, bo potem jak się upierze i to wszystko się wymajta z praniem, z suszarki, bo wiecie, ja czasami, ja po prostu już im nawet nie zanoszę. Ja nie mam już zdrowia. Ja układam, segreguję każdemu na kupce. Proszę sobie układać po swojemu, bo i tak robią bałagan w tych szafach i tak niech robią sobie tak, jak one chcą. I tak Laura mi pomieszała, że ja już nie wiem, gdzie ona to pochowała. Szczerze wam powiem. Tą znalazłam tylko, bo była na suszarce jeszcze, bo wczoraj prałam. Taką bluzeczkę sobie wzięła z takim misiem śpiącym na chmurce. Ale takich podobnych bluzeczek sobie wzięła chyba ze dwie. I na krótki rękawek na pewno ze trzy wzięła. I jeszcze tutaj leginsy, ale to widzicie, wczoraj uprałam. Już mi wyschło. To też takie leginsy. Ja one są chyba, słuchajcie, pepkowe, ale tu nie jest Pepco, tylko taka firma. Dlatego, że dałabym sobie uciąć głowę, że Amelka miała identyczne, jak była taka mała. I ja mam po Amelce gdzieś te takie leginsy. Tak mi się wydaje, że identyczne, zielone, ze złotym takim tu paskiem i tutaj z takim napisem, też po 5 zł. To Amelce, Laurze. Jeszcze te dresy przecież. Fajnie, że mi wyschły, bo je kocham. Po prostu za 5 zł i kocham te spodnie nad życie. No do wyjścia to nie, no wiadomo, do sklepu. Jeszcze bym do sklepu w nich poleciała. Czemu nie? Czekajcie, ryż wyłączę. Basic taka firma. Coś takiego. Tutaj coś tam. Zwykłe dresy, słuchajcie, one nie są takie wyciągnięte na kolanach, tylko tak się wydają. Z bawełny, ze ściągaczami, ale ja już w nich chodziłam i teraz drugi raz je z suszarki zdjęłam. Coś tam spadło, bo hukło. Muszę iść zobaczyć. Taki wiatr wieje. Idealne są, po prostu są superowe. SK. Tak wygodne, żebym mogła w nich chodzić. Jakby były inne kolory takich dresów, to bym kupiła wszystkie kolory po prostu i tylko w nich chodziła. No, superowe są.
Dla Pawła, żeby nie było, że ja chłopowi nic nie kupuję. Kupiłam mu bluzkę, zwykły t-shirt granatowy, jakiejś takiej firmy, ale nówka sztuka. Nówka po prostu. Tylko on jest duży, no wiecie, żeby mu ten brzuszek mu wszedł. XXXL. 100% bawełna. No taki XX, no tak ten, ale jest naprawdę duży. I tak wygląda, że taki szeroki. Też za 5 zł. Jeszcze mam tu, poczekajcie. Mam kosz z praniem do złożenia, za który się nie mogę zabrać. I to wszystko leży w tym koszu przecież jeszcze. Znaczy nie wszystko, jeszcze to leżało, bo to wczoraj prałam. Taką jeszcze podkoszulkę dla Amelki. Zwykła taka szara podkoszulka. Taką jeszcze sobie wzięła. Tam nie ma firmy, tu S Maria. Taką z takim kwiatkiem, co to jest jakiś, nie wiem, taki nadruk. I jeszcze ja sobie wzięłam takie gacie. Takie gatki luźne. Zapomniałam w ogóle o nich, powiem wam, że naprawdę, jak się spojrzałam, mówię, kurczę, co w tym koszu tu leży. Na upał, na lato, na takie upalne dni mam parę takich już gaci. Bardzo fajne są, z dużymi tutaj po boku kieszeniami. Z bawełniane, takie przed kostkę można powiedzieć. I to to. I Pawłowi jeszcze wzięłam spodnie czarne, bardzo fajne materiałowo, takie super. Ale on w nich chyba do roboty pojechał. Wiecie, bo mu uprałam takie, bo on do roboty to się tam przebiera w robocze, ale one są i do wyjścia, i takie, no bardziej do wyjścia, bo w stanie idealnym za 5 zł mu wzięłam te spodnie. Więc już w nich lata. I to tyle zakupów. Taki zakręcony. Tak sobie planowałam, o Jezu, co ja tutaj wam ładnie nagram wszystko i ten, a to wyszło jak wyszło. Ja zakręcona. I powiem wam, że te ciuchy, te co miałam tu, to ja te ciuchy miałam naszykowane wczoraj, bo ja miałam wam wczoraj tego haula nagrywać. I ja to miałam naszykowane. I widzicie, jak zaczęłam nagrywać, to sobie przypomniałam, że jeszcze to, i jeszcze to, i dobrze, że ja na ten kosz spojrzałam. Taka jestem jakaś crazy po prostu. Ale ważne, że wam wszystko pokazałam. Niby tak dużo, tak mówiłam, że dużo nie kupiłam. No ale trochę jest tego. W sensie sobie niedużo, a tutaj dla dzieciaków jeszcze te bluzki ze 3 chyba dla Amelki i dla Laury na pewno ze 3 jeszcze były. No, bo Laura to tylko wiecie, mogę tą, mogę tą, mogę tą. Mówię, dobra, bierz tam po 5 zł, bierz tych bluzek, ale dużo jej nie brałam, bo wiecie, mam po Amelce bardzo dużo ubrań, które muszę przejrzeć. Dobra, dzięki Wam za dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie mojego zakręconego haula z lumpa. I co? Widzimy się w następnym vlogu, który nagrywam. Trzymajcie się, dajcie znać, co myślicie o tych ciuchach, czy chcecie takie stylizacje. Może kiedyś tam bym nagrała, co z czym nosić.
No, jak taką będę miała wolniejszą chwilę. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was. Pa!